Witam w piątek w kolejnym odcinku. Miły facet będzie musiał to zrozumieć, jeżeli będzie chciał kiedykolwiek wyjść z syndromu miłego faceta. A co to takiego? Jest to uświadomienie sobie, że męskość jest dobra. Niestety w ostatnim czasie wmawia się mężczyznom, że wszystko co męskie jest toksyczne. Męskość jest ok oraz kobiecość jest ok. Jeżeli mężczyzna chce wychodzić z tego syndromu, to powinien sobie uświadomić, powinien po prostu wbić sobie do głowy, zaprogramować, że męskość jest ok. Dlatego tak wielu teraz mężczyzn idzie w stronę bardziej kobiecości, stają się bardziej kobiecy, dlatego że w ich przekonaniu męskość jest toksyczna. To wmawia się na każdym kroku. Dlatego uświadom sobie, że męskość jest ok. Tak samo jak kobiecość jest ok. Ale jeżeli jesteś mężczyzną, to wbij sobie do głowy. To jest bardzo ważne. Pozdrawiam.